Właśnie na Chmielnej 7, gdzie został otwarty najnowszy salon sprzedaży firmy Red is Bad. Naszym gościem jest właściciel firmy, pan.
Paweł Szopa, witam serdecznie.
Panie Pawle, proszę powiedzieć nam, kiedy powstała firma?
Firma powstała 3 lata temu, jako zupełnie, zupełnie oddolny projekt, bez dużego inwestora, bez żadnych jakby pieniędzy z zewnątrz. Wszystko zrobiliśmy od A do Z, za swoje własne pieniądze, za swoje własne oszczędności. No idziemy mocno do przodu, tak? Rozwijamy się, idziemy mocno do przodu.
To jest już trzeci sklep, drugi w Warszawie.
Tak, drugi sklep w Warszawie, trzeci w całej Polsce. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że udało nam się otworzyć sklep w tak fajnej lokalizacji jak Chmielna. Mocno nad tym pracowaliśmy, długo nad tym pracowaliśmy. Jest plan też ekspansji na pozostałe miasta w Polsce, także no, idziemy mocno do przodu.
To proszę, jakby pan nam pokazał, co można zakupić w najnowszym salonie sprzedaży.
To weźmy się.
Jesteśmy właśnie w środku najnowszego sklepu Red is Bad. Co mamy w ofercie?
Znaczy tak, oferta jest bardzo szeroka, przez te 3 lata rozwijała się bardzo mocno. Mamy oczywiście zwykłe t-shirty, zarówno męskie, damskie, jak i dziecięce. Są bluzy, są koszulki termoaktywne, czyli odzież sportowa.
Mhm.
I tutaj też mamy powiedzmy odzież taką militarną, czyli mamy nerki, taktyczne kurtki M65 oraz spodnie.
A jakie najnowsze wzory koszulek można zobaczyć, można zakupić w...
Tak, jeśli chodzi o najnowsze koszulki, ostatnio zaczęliśmy robić koszulki z sublimacją, czyli z takimi nadrukami full printowymi na cały przód. Może przejdźmy, pokażę.
Tak. Proszę pokazać najnowsze wzory, jakie są.
Tak wyglądają koszulki full printowe, czyli tak zwane sublimacje, nadruk jest zrobiony po całości. Koszulka jest bardzo fajnie zrobiona, ponieważ ona oddycha, ona, mimo że nadruk jest zrobiony po całości, ta koszulka oddycha, jest przewiewna, także nie ma z tym problemu. No tak, no i to jest nasz jeden wzór, Powstaniec Warszawski, narysowaliśmy sami to od zera. O, tutaj mamy na przykład obronę Jasnej Góry, nasz ostatni hit.
Super, piękne, piękne grafiki.
Nasza wizja dokładnie tej obrony.
Są także, widzę, takie dodatki, nie tylko same bluzy i koszulki.
Tak, właśnie to są nerki militarne, o których mówiłem. Są to, znaczy może jakby tylko jedno zdanie bym tak wrócił z samego początku.
Mhm.
Samą ideą Red is Bad, jak już zaczęliśmy robić ubrania, ponieważ na samym początku, jak wiesz, Janek, był to sam fanpage na Facebooku, potem się to przekształciło w markę odzieżową.
Mhm.
Od samego początku założenie było takie, że trzymamy najwyższą jakość i idziemy w tą najwyższą jakość, jak się tylko da. No i właśnie efektem naszych dwuletnich jakby prac nad nerkami, nad tą linią militarną są właśnie nerki, które widzisz. Przystosowane do skrytego noszenia broni. W zestawie są rzepy nawet na Glocka, jest szybka kieszeń. No najwyższa jakość wykonania polskich szwalni. Także no, pokazujemy, że w Polsce, że w polskich szwalniach da radę zrobić jakość o Najwyższym używania na świecie.
Czyli nie są to tylko takie ładnie wyglądające, które można pokazać się.
Przede wszystkim bardzo funkcjonalne nerki, tak?
Bardzo funkcjonalne.
Tak, używane przez osoby, które służą w jednostkach takich, gdzie się takich rzeczy używa, tak? Zaprojektowane również ze współpracy z takimi osobami. Także jest to naprawdę bardzo przemyślany produkt, bardzo wysokiej jakości. Nic tylko zobaczyć.
Twoja firma może się pochwalić sukcesem, dostała jakąś nagrodę ostatnio.
Tak, przedwczoraj otrzymaliśmy nagrodę Przedsiębiorca Roku 2015. Jest nam niezmiernie miło, że ktoś nas w ogóle zauważył, bo Janek startując 3 lata temu, wiesz, kiedy pierwszy magazyn był u mnie w pokoju pod łóżkiem, także taka kompletna, kompletna partyzantka. No nie spodziewałem się, że po 3 latach, wiesz, będziemy otwierali salony i dostanę nagrodę, którą wręczał minister gospodarki, także jesteśmy bardzo, bardzo, bardzo szczęśliwi z tego powodu.
Wasze ubrania nosi wiele, wiele sławnych osób. Może byś przypomniał, kogo mogliśmy zobaczyć publicznie w koszulkach Red is bad.
Tak, w ostatnim czasie to oczywiście głośna sprawa, prezydent Andrzej Duda założył naszą koszulkę, lecąc do Chin. Także tak, no to jest taka topowa postać, która ostatnio założyła naszą koszulkę.
Także Rafał Ziemkiewicz?
Tak, jest też mnóstwo dziennikarzy, dokładnie, Rafał Ziemkiewicz, Wojtek Wybranowski, mnóstwo, mnóstwo dziennikarzy z różnych gazet, którzy noszą nasze koszulki, utożsamiają się z tym, co robimy. No jest nam bardzo miło, że tak to ruszamy.
Czy cieszy was to, że wasze ubrania stały się takim nieodłącznym symbolem odrodzenia patriotyzmu w Polsce? Że widać na wszelkich manifestacjach, obchodach stał się to obowiązkowy strój dla wszystkich ludzi aktywnych patriotycznie w Polsce.
Wiesz, Janek, na samym początku Red is bad, kiedy jeszcze zaczynaliśmy, kiedy, wiesz, no, nigdy się nie spodziewaliśmy, że to będzie w ogóle z tego jakaś marka odzieżowa, tak? Nigdy byśmy się nie spodziewali, że staniemy się jakby, no taką, jak powiedziałeś, sam twarzą tych zmian.
Mhm.
Jedyne co to powiem Ci szczerze, jesteśmy na takim etapie w życiu, szczególnie ja, kiedy po prostu jestem szczęśliwy i dumny z tego, co robię, tak? I jestem dumny, że mogłem przyłożyć tam jakąś swoją małą cegiełkę do tego, żeby powiedzmy tą świadomość u młodych ludzi i tą dumę w nich wzbudzić, także no, to jest świetny etap w moim życiu, ponieważ naprawdę jestem dumny z tego, co robię i kocham to, co robię i tyle, i to wszystko po prostu działa.
Wasza firma też jest takim przykładem przedsiębiorcy, który angażuje się i wspiera różne inicjatywy patriotyczne. Jesteście sponsorem bardzo wielu nagród. Może byś mógł dla młodzieży biorącej udział w różnych konkursach, może mógłbyś powiedzieć kilka słów właśnie na ten temat.
Tak, więc jakby jeżeli ktoś to ogląda, tak, kto chciałby inaczej, kto ma jakąś inicjatywę ciekawą, który robi jakiś lokalnie w szkole czy w swoim środowisku konkurs historyczny, Czy jakikolwiek inny, możecie się do nas śmiało odzywać. Wspieramy mnóstwo takich inicjatyw, od takich najmniejszych konkursów poprzez jakieś większe inicjatywy. Ostatnio zaangażowaliśmy się bardzo mocno w pomoc jeszcze żyjącym żołnierzom wyklętym oraz kombatantom II wojny światowej. Mamy w tym momencie pod opieką jednego majora dzielnego, który walczył w oddziale Ognia, Józefa Kurasia Ognia. Jest to osoba, która mocno tej pomocy potrzebuje, ma 94 lata, bardzo ma emeryturę, postanowiliśmy wziąć go pod opiekę i to też był taki jakby, powiedzmy, impuls do tego, żeby założyć fundację, która będzie oficjalnie mogła wspierać jeszcze żyjących żołnierzy wyklętych, ponieważ żeby...
Mhm. Jak fundacja się nazywa?
Fundacja będzie się nazywała oczywiście Red is bad, którą właśnie rejestrujemy i poprzez którą będziemy mogli legalnie te pieniądze, które chcemy sami przekazywać, po prostu rozdawać tym ludziom, tak? Ponieważ no, zgodnie z polskim prawem nie można komuś przekazać pieniędzy tak po prostu, tylko właśnie trzeba mieć fundację, tak? Więc idziemy w tym kierunku i to jest taki kolejny jakby krok w rozwoju, w angażowaniu się w akcje społeczne przez Red is bad.
Jak wygląda w ogóle w Polsce obecnie rynek odzieży patriotycznej? Czy to jest jakaś przejściowa moda, czy po prostu już stały element naszego życia?
To znaczy ja zawsze, kiedy dziennikarze pytają mnie o tak zwaną modę na patriotyzm, czy o modę na nowoczesny patriotyzm, ja zawsze odpowiadam, że to nie jest żadna moda, prawda? Ponieważ moda jest to coś, co przemija. Moda jest rok, 2 lata, a potem to się zmienia. Tutaj jesteśmy świadkami czegoś fajnego, czegoś wspaniałego, ponieważ jest to taka pewna trwała zmiana, która w tych ludziach następuje, nastąpiła i następuje cały czas. Wiesz, Janek, to jest to też, ten trend jest też taki, że po prostu obserwujemy coraz więcej ludzi, którzy chcą nosić te symbole, nie tylko narodowe, ale utożsamiające się z naszą tożsamością i co bardzo ważne, są to ludzie świadomi. Oni wiedzą, co noszą w tych koszulkach, a nawet jeśli jeszcze czegoś nie wiedzą, to się po prostu douczają i to ich pobudza do tego, żeby po prostu poszerzać tą swoją wiedzę na temat naszej historii, na temat naszej tożsamości. Także to nie jest moda, to jest trwała zmiana, która następuje, której jesteśmy właśnie świadkami i tyle. Oczywiście są pewne obecnie, i to o tym też chcę podkreślić, to jest bardzo ważne, są pewne negatywne zjawiska, jak na przykład mnóstwo firm, które nagle teraz powstawały i nie wiem, jakieś kije baseballowe robią, czy tego typu rzeczy. To jest coś, od czego my się kompletnie odcinamy i nigdy to nie popieramy, nigdy czegoś takiego nie zrobimy i to też niestety trochę jakby psuje obraz tego, co my robimy w oczach pewnych ludzi. Ale mam nadzieję, że to wkrótce wszystko minie i po prostu zostaną tylko ci, co rzeczywiście robią to co kochają, to co mają w sercu.
Sklep, ostatnie pytanie, w jakie dni jest czynny, od której do której?
Jeśli chodzi o godziny otwarcia, są jeszcze płynne. Tutaj musimy troszeczkę zobaczyć, jak ten ruch na Chmielnej będzie, ale wstępnie możemy powiedzieć tak, że od poniedziałku do piątku między godziną 10 a 20, może 21. W sobotę tak samo, a w niedzielę dosyć krótko, pewnie 4 godziny, może 5.
Dziękujemy bardzo, zapraszamy wszystkich.
O tym, że inicjatywa jest niezwykle cenna, świadczy także protest głównych publicystów krytyki politycznej, którzy dzisiaj zebrali się przed wejściem do salonu filmowego Red is bad i starają się tutaj przestraszyć wchodzących, ale widzę, że wszystkim to daje bardzo dużą radość spotkania się z przybyszami z innej planety. Bardzo dziękujemy i zapraszamy.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.